Jo, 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 siemano, lecimy z kolejnym filmem i elo.
Let's go!
A mnie to rozbawia, nie? Bo my nagrywamy tak e, leciutko po kolei te filmy, te filmy i tego. Ale tak pod rząd.
To tak nie robi, dlatego się ludzie umawiają na nagrywki.
No.
Boże, wypatroszony van. Szkoda. Jeszcze powiedz, że policyjny. Nie, zwykły.
O.
Radzisz se?
Jakoś sobie radzę. Pod nami jest ch- chyba jakieś zadanie, czekaj. Tak, pod nami jest zadanie.
No to robimy je. Bez kitu czerwona flara. Co go powaliło?
Nie flara, ale tego. E, to jest to zadanie od typa. No tu się wchodziło.
Mm. Tu, pukało się.
No.
Wreszcie. Już się martwiłem, że nie przyjdziesz.
Jak dalej będziesz dymił na czerwono, będziesz miał nieproszonych gości.
Tylko czerwony mi został. Tak czy siak, jesteś, więc zadziałało. Daj tę kopertę Azizowi na bazarze. Powiedz, że to od Ryana.
Okej.
Czerwony fosfor, ług, jodyna, kwas solny, eter dietylowy i azotan fenylu.
Hmm.
Śniadanie mistrzów.
Musimy iść tędy chyba bokiem. Za jego bazą.
Lena, to Crane, masz chwilę?
Crane? To Aman. Lena jest zajęta. Jak mogę pomóc?
Ktoś właśnie dał mi listę zakupów, na której są czerwony fosfor, ług, jodyna, kwas solny, eter dietylowy i azotan fenylu.
Ten ktoś dał ci przepis na przygotowanie szlamu. To takie cholerstwo, które biorą ludzie Raisa, żeby nie spać wiele dni z rzędu.
O Jezus.
Przemieńce są bardziej rozsądne od kolesi naćpanych tym syfem.
Może powinienem załatwić tego gościa na dobre.
Van.
Do.
Właściwie to mocno nam zależy na azotanie fenylu. Służy do dezynfekcji, a nam się całkiem skończył.
Mam więc odebrać jego zamówienie?
Jak najbardziej. A potem znajdź mnie w wieży. Mam pomysł, jakby można mocno pomieszać szyk.
Sprinterzy, wiesz? Ja ich zajmuję podwójny, podwójnie tracę te petardy, żeby ich zająć.
Czerwony fosfor, ług, jodyna, kwas solny, eter dietylowy i azotan fenylu.
Mhm.
Śniadanie mistrzów.
Nie mam zaczepienia. Jest. Dobra, mam. Amunicja była. Kurde.
A ja mam apteczkę i nóż rzeźniczy.
Odejdź. Nie żyję.
To się nazywa. Zupełnie nie żyjesz.
No.
Nie mogę cię nawet podnieść.
No, mówiłem, że nie żyję. Mm. Tak to bym powiedział, że padłem. Ale dobra, idę. Powinienem być w pobliżu.
Robimy widzenie tunelowe?
Co?
Robimy widzenie tunelowe, to co przed chwilą.
Jakie widzenie tunelowe?
To jest to sobie zobacz, bo to jest to, co przed chwilą mieliśmy komunikat z tego.
Mm, otwieram zamek. Za pierwszym.
Na łatwy to każdy za pierwszy zrobi.
No jo. Niekoniecznie każdy za pierwszym. Ale jo. Mm, potrzebuję, potrzebuję apteczki. Dobra.
Jest ta pierwsza trzydzieści siedem. O nie. Ty apteczkę mi dałeś.
Panie, twoje yy, gaz, twoje gazy.
Pistolet dziewięć milimetrów rozbrzmiał.
O. Twoje gazy uratowały mi pizdę.
Chodź na jarmark, walniemy sobie coś.
Co jest? Jak go nie trafiłem?
Co?
Halo?
Problemy masz?
O ty ciulu. A ty gdzie?
Hmm.
A ty gdzie?
Jestem tutaj.
A ty tam, dobra.
W drugą stronę. Weź zaznacz tego questa o tych, no, widzenie tunelowe.
Jest.
Znaleźć chłopka, szukaj.
Crane, prawda?
Tu masz tego, chodź tu.
Crane wspaniały. Crane super gwiazda.
Ale to jest nieważne akurat.
Wiesz, co ja myślę?
Cicho.
Myślę, że Brecken mocno przecenia twoje umiejętności.
Masz jakiś problem, koleś?
Tak. Wkurza mnie to, że ludzie mają cię za najlepszego biegacza w wieży. To zawsze byłem ja. Wulkan. Rozstrzygnijmy to raz na zawsze. Pokaż, co potrafisz, Crane.
Zazdrości chłop i teraz tego.
Udowodnij, że jesteś szybszy ode mnie.
I tyle, takich się powinno olewać.
Chyba że się boisz, co?
No.
Uff. Od zazdrości do złości, od złości do nienawiści, a... Gdzie jest ten chłop od tych narkotyków?
Eee, on był, on był, on był tu. Tu.
Ty jesteś Aziz? Ryan mnie przysłał.
A gdzie jest Asam?
A jak sądzisz?
Wy to tam mocno ryzykujecie? Słuchaj, mam wszystko poza azotanem fenylu.
To nie masz tego, na czym mi zależy. U Ryana to nie przejdzie.
Co mam zrobić? Kurier rozwalił auto w tunelu wczoraj w nocy. Jest tam, gdzie Asam, a twój
Czyli jeżdżą samochodami.
No.
azotan fenylu jest ciągle w bagażniku. Jak chcesz, to idź po niego, bo to już ostatni w Haranie. Więcej azotanu fenylu nikt już tu nie zobaczy.
Ech, jaki to był samochód?
Hmm, biały chyba, tylko to pamiętam, biały wóz. To naprawdę chcesz tam pójść?
Ryan źle znosi porażki.
Twardy z ciebie gość. Jak ci się uda tam nie umrzeć, to będę mieć dla ciebie propozycję.
Stoi. Ten chyba, nie?
Czekaj chwilę. Które? Co?
Zaznaczony chyba, co nie? Tam chyba było.
Eee... Kurde. Nie wiem, czy to nie był ten drugi.
Albo ja... Ja pójdę w dół, ty w górę, dawaj. Ja idę do swojego, ty idź tam u góry.
Dobra.
Wait, tam jest mój.
Ło!
Co się stało?
Trucizna.
Boże, plujka.
Nie, no, to, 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 to coś.
Eksplodowało mi coś przed twarzą, wiesz?
No, chyba u ciebie będzie. Bo to ma być w samochodzie, nie?
Aman, mam ten azotan fenylu.
Haha.
No, to u ciebie, no.
Fantastycznie, przynieś go.
Dobrze myślałem.
<coughs> Ale gruby tego, <coughs> tego bronił. Było trochę ciężko się tam dostać. Bo najpierw była plujka i ta plujka plujnęła tak, że wywaliło mi przed twarzą, tak miło mówiąc, przed twarzą beczkę. O, wagon policyjny.
Ale co do ciebie?
Bum, zaczęli.
Nie dostanę się tam tak szybko. Kurde.
Spokojnie, mam jeszcze trzy wytrych.
Ale w sensie ja na most, nie?
Co? Gdzie ty jesteś, cholera jest?
Dziękuję, przyjacielu. Gdyby nie ty...
Już idę do ciebie.
Ja mam trzy petardy, mogę je odciągnąć, jak tu przyjdziesz. Tylko powiedz, jak będziesz.
Już jestem.
Dobra. Chodź szybko, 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 zaczynaj.
Mam. Punkt zaczepienia jedynie.
Nice.
W sensie... Mam punkt zaczepienia, ale jeszcze nie mam otwartego. Je, prawie.
Ostatnia petarda.
Gruby.
O kurwa. Otworzyłeś?
Tak. O ty kurde.
Otwarte. Amunicja do pistoletu. Ile? Ja nie, że nie podniosłam. Aha, amunicja do pistoletu pisało, nie? Nie do mojego. Nice.
Mhm, może będziesz, będziesz mogła wyrzucić?
Nie mam petard. Dasz radę sobie podnieść te swoje rzeczy tam?
Yy, no mam.
A tu sprinterów zajmuję, wiesz?
Dobra, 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 dobra. Coś mam. Kurde, lecą na mnie.
Dobra, idziemy stąd. Do wieży, szybko.
Zaznacz wieżę.
Jest zaznaczona wskaźnikiem zadania quest.
A, wróć do wieży. No dobra, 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 dobra. Mm, stamina.
Ja niedługo siódmy poziom siły, let's go.
Mm. Ja za chwilę będę miał te szóste. Siły będę miał za...
Przez to, że, przez to, że ja zacząłem z szóstym poziomem, to jestem o jeden przy, przed, przed tobą.
Ja. Chociaż miało być od zera, jak się umawialiśmy, no ale no.
Ale nasza wina, że gra taka jest.
Ja.
Jeszcze szybki sklepik. No czemu by nie?
Mm, tak.
Boże, dalej nie mają amunicji, ale już przynajmniej mają już fioletowe itemy na sprzedaż.
No.
Zaczynam.
E, czekaj, e, i to jest tak, to co ja mogę sprzedać? Ten mogę sprzedać, to z wszystkiej kosztowności, to, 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 to.
Nie dziwi to, że ja nie mogę od nich w ogóle nawet zasobów mi nie wyświetla, przecież wyś... da się kupywać zasoby od nich.
Jo.
Stworzę sobie dzielnicowego.
E,
Nice.
dobra. Muszę mieć coś z tego, ale teraz tak. Ale co, mogę coś kupić od ciebie? Nóż do potruszenia, no niech będzie. Niech będzie.
Ja mam mega pałkę policyjną, ci powiem aktualnie.
Okej.
I let's go.
Dobra.
Kwatermistrzowi oddawaj zrzuty.
Tak, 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 jo.
O Boże, moja głowa. Wait, kurwa, w ogóle Xenos jest dalej na voice czacie.
No, tego to nie widzę. Daj chwilę, umiejętności sobie zwiększam.
No nie wierzę, czemu ja nie mogę kupić od nich niczego innego oprócz broni i przedmiotów dnia.
Przeskok, judo. Adept parkura.
Jak do tego doszło, nie wiem.
A jak do tego doszło, nie wiem. Jeszcze sobie dała znak.
A ty możesz kupić od nich coś innego niż broń i przedmioty dnia?
Co?
Możesz kupić od tego handlarza, chodź tu. Kupić coś innego niż przedmiot dnia i broń? Możesz kupić?
Zaraz zobaczymy, czekaj.
Nie zaraz, bo to jest ważne.
Naprawianie sprzętu. Eee, o! Początkujący handlarz. Lepiej.
Szukaj oznaczonych samochodów.
Co?
Mogą uratować ci życie.
Możesz kupić od niego cokolwiek innego niż przedmiot dnia i broń?
Eee, inne plan, palna ciecz.
A, no to plany, no to, to się nie liczy.
No, coś innego nie mogę.
Bo od nich, dało się, od nich się nie dało normalnie kupywać kurwa tych surowców, naboi i tak dalej. Przecież od tych handlarzy.
Nie wiem.
To jest takie aż dziwne, nie? Bo mnie już to zaczyna irytować.
No. Nie też. Bo tu... Ale, ale, czekaj, tu coś było.
Chyba że to przez to, że to jest poziom trudności.
Chodź tu.
No na dół musisz zejść.
No, no nie, do góry chodź.
Czemu do góry?
Chodź.
No idę. Ajo. Masz dwie pukawki?
No, trzy nawet.
Masz? Świetnie. Proszę, to jest obiecany klucz do mojego lombardu. Wiesz, kiedyś był najlepszy w mieście. A jak już mówimy o lombardzie, zrobiłbyś dla mnie coś jeszcze? Chciałbym, żebyś mi stamtąd coś przyniósł. I tak tam pójdziesz, no nie?
Ach, co takiego?
To jest... <laughs> Tylko się nie śmiej, okej? Figurka Raya McCalla. <laughs> Wiem, że to brzmi głupio, ale mój syn ją bardzo lubi.
Uwaga, wyjdziemy, pójdziemy do Lombardu, a tego. A dobra, w sumie nie będę spoilerował. Co?
Co? A nic.
Ty, zabrał mi... To, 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 co za gnój?
Wszystkie?
Nie, zabrał mi jeden, ale fioletowy.
Hm, wziął lepszy.
Ratujesz życia.
Ryan będzie miał inne zdanie, jak już z nim skończę.
Mam lepszy pomysł. W zastępstwie daj mu to. To diawolon. Środek nasenny. Niech nagotuje cały gar z tym w środku. To pośle zbirów Raisa do krainy snów.
Rais nie będzie zachwycony.
Hm, pewnikiem nie, ale przyda im się sen.
A że nie ma już więcej azotanu fenylu, to problem sam się rozwiąże. Dobrze kombinujesz, Aman.
Mądry człowiek, co?
No.
To co, znosimy pakunek, czy idziemy do Lombardu? Bo tam jest parę metalowych części.
Nie wiem, od ciebie zależy.
Od ciebie, ty jesteś szefem. Mi zostało dziesięć minut do końca dzisiejszego dnia, tak szczerze mówiąc.
O kurde. Mało. Mm. Lecimy zanieść pakunek.
Dobra, let's go, szybko. Speed, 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 speed. Jestem szybkością. Jestem szybkością właściwie.
Pakunek to był która?
To, co jest zaznaczone,
Naprawdę? Ja nie mam nic zaznaczonego. Ale to.
właśnie zaznaczony quest pakunek, zanieś pakunek.
Układ z Rice'em. Nie. Który to był?
X D.
Wolny... Nie. Widzę...
Spotkaj się z kurierem przy wejściu do tunelu.
Mam. Mam, mam, mam.
No. Kurwa, nie tyka taka!
Uwaga, wbijam. Za chwilę.
Jeśli wierzysz w Kaziego, podskocz raz, raz, raz. Nikt by nawet nie powiedział,
Widzę cię.
że to będzie rzeź, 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 rzeź.
O kurde.
Co?
Co? Stamina.
To. Oh shit. Walić ocaleńców. Chociaż jest ich kilka.
Jo.
Czuję się jak stróż prawa. Z tą pałką.
Dokładnie.
No, teraz po podarunek i elo. Dobra.
Dobra, lecę.
<laughs> Dobrze, że tego nie widziałeś.
Czego?
Nie polecam wchodzić na latarnię na samą górę.
Okej.
Łatwo jest zrobić sobie krzywdę.
Dobrze mi to wiedzieć.
Złomowisko kropka P L. Ty, ale tu chyba będzie nieprzyjemnie.
Ej, uważaj, gdzie tym celu...
No. Wbił do nich z kanakiem. A ty pomożesz, czy już skończyła ci się amunicja, to...
No troszkę mi się skończyła, ale... Odejdź.
Bo ja tutaj więcej obrywam aktualnie chyba.
Padnij.
Tam jeszcze paru zostało przy tym. Zdejmij tamtego, co walczy z zombie. Masz łuk.
Zlagowało mnie? Czemu ja nie mogę go zdjąć? Czemu? Dobra, już chyba wiem czemu.
Powiem ci, że ci mieli całkiem niezłe wyposażenie, jeśli chodzi o ten.
No.
Szczerze. Sierpy, kurde.
Nie, saperka mi nie będzie potrzebna.
Nadziaki, noże do rzucania, wszystko. Jeszcze jeden. O. Już był mój.
No ja szybciej go załatwiłem.
Ryan, to ja, mam twój towar. Otwieraj!
Ach, dzięki. Właśnie mieli spalić mi budę.
Kto to był?
Konkurencja. Nie ma już więcej azotanu fenylu w Haranie. Liczyli więc, że odebrałem już zamówienie. Masz, to chyba będzie mój ostatni gar.
Hm.
Miło było pracować z tobą.
Mam dla ciebie dobrą radę. Zmień metę, jak sprzedasz ten gar. Tu jest dla ciebie zbyt gorąco.
Wyprzedzam cię.
Preby mu spalili chatę, wyprzedza nas o krok, tak.
Mhm.
Która jest? Idziemy do tego tunelu? Jeszcze? Zdążymy na szybko?
Jo, chyba tak. Dla Raisa.
Mhm. Bo to będzie tunel i wioska.
No to idziemy.
No tamtędy chyba nie przejdziesz.
Nie, tamtędy nie.
Ta gra jest zajebista. Kurwa. Roślinka. Śmieszne, co? Że ciężarówki medyczne przewoziły substancje chemiczne.
Nie, normalnie przewożą.
No, szkoda tylko, że z rozkazu naszych szefów. Jeśli pamiętasz. Z rozkazu naszego szefostwa, kumplu. W magazynach wszędzie są chemikalia.
Jo.
Bo co to było fabularnie? Oni robili badania chemiczne na tych zombie? Z początku?
Eee, no, na początku tak, w sensie, że do antidotum.
No, do antidotum.
Chyba.
Oficjalnie może tak.
Chyba, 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 chyba. Nie jestem pewien.
Początkowo, w sensie oficjalnie tak.
Mm, oficjalnie no.
Antidotum. Nieoficjalnie sprawdzali możliwości swojego cuda, jo?
Jo.
Takiego cudaka stworzyli, że widzisz, widzisz w jakim mieście chodzimy. W Rzeszowie.
Tak.
Ale jak to się...
Ale to G R wypu- G R wypuściło wirusa, żeby sprawdzić jak tego. No jak się ludzie utrzymają.
I to wszystko w Polsce, w Rzeszowie. Biedny Rzeszów, widzisz ci, tych Rzeszowian? Nawiązanie do wiesz kogo, jeśli pamiętasz. Nie będę mówił na głos.
Mhm.
Ale jak to się mówi, lepszy Rzeszów niż Radom.
Tak.
Będzie niebezpiecznie, więc musisz iść ze mną.
Boże, jaka deska z tego typa, co nie?
No.
Karim, w życiu czegoś takiego nie widziałem. Wielki, nadęty, zarażony właśnie eksplodował.
Ta, nazywamy ich purchawami. Nasi chłopcy używają ich do zabijania innych zarażonych.
Let's go.
Strzel do nich, a rozwalą wszystko w promieniu trzech metrów.
A nie, trudno to dla ciebie, wybacz.
Hmm.
Kpisz sobie?
Zachowaj dystans, a wszystko będzie w
Wracaj tu.
A tu?
porządku. A co z kurierem? Był tam?
Nikogo tam nie było. Same zombiaki.
Dobra, musisz więc chyba iść prosto do wioski. Szukaj gościa, który nazywa się Gursel.
Dobra, let's go. A, wyjście jest powrotnie. Chest. Bierz chesta, ja tu zobaczę. Pominąłeś chesta. Wiesz co, to jest idealne miejsce, żeby chyba dzisiaj sobie się rozejść, co?
Jest. Chyba ja. Tylko otworzymy tą skrzynkę.
Przyjemne i bardzo miłe kanały. Coś, co kocha każdy człowiek. W takich miejscach dzieją się prawdziwe cuda, zwłaszcza w Rzeszowie.
No, to tym akcentem kończymy. Cześć.
Elo, elo.